Pani redaktor, rzeczywiście to już jest inne państwo polskie, do którego powrócił Donald Tusk. Tamto państwo, które zostawił, to było, jak podkreśliłem, państwo słabe. Ja doszukuję się zawsze dwóch przyczyn takiego stanu rzeczy sprzed roku 2015. Po pierwsze ideologia. No, nie zapominajmy, że Donald Tusk reprezentuje taką liberalną, powiedziałbym ultraliberalną wizję świata, w której właśnie państwo powinno być słabe, ograniczyć się do roli wspomnianego nocnego stróża. To taka ideologiczna przyczyna tego, że Polska wyglądała tak, jak wyglądała w tamtych czasach, ale była też inna, bardziej prozaiczna przyczyna. To trochę odwołanie się do tego piłkarskiego naszego wstępu. Pamiętamy, że bardzo często Donald Tusk mówił o, przepraszam za to wyrażenie, harataniu w gałę. Rzeczywiście samolot rządowy często opuszczał Warszawę już przed południem w piątek. No to nie był rząd ludzi, którzy angażują się w pracę dla kraju 24 godziny na dobę. To był rząd raczej ludzi, którzy wykonują w minimalnym stopniu swoje obowiązki. To było zewsząd widoczne.